Podziwiajcie nadzwyczajną moc wielkiego Kopdiniego.
O, hej, Rufus!
Spójrzcie, jak wiruje w powietrzu oraz jak lekko unosi przedmioty. Jak on to robi? To kucyko magiczne.
Au!
Na stówkę wisi na linach.
Kucyki mają teraz prawdziwe moce.
Ech, kogo ja oszukuję? Odkąd magia powróciła do Equestrii, nikogo nie interesują moje sztuczki.
Co? Ależ to nieprawda, Ruf! Znaczy, Kopdini?
O, pomagam w przeprowadzce. <laughs> To gdzie mam postawić?
Widzisz? Pozamiatane.
Jako kucyk ziemski możesz po prostu używać waszej magii roślinnej. Jest taka mega! Gdy ja próbuję wyhodować roślinę, trwa to wieki, potem zapominam podlewać i wszystko usycha.
Ale ja nie mam żadnej mocy. Znam jedynie swoje sztuczki, a teraz mogę je wyrzucić na śmietnik.
Mam dobrą wiadomość. Moja specjalność to dawanie różnym rzeczom drugiej szansy. Patrz! Stary grat. Robię z niego piękną e, muchę. Tada!
Uff, ale ciężkie.
Dawaj! Z ciebie też zrobimy coś nowego i superanckiego!
To chciałbyś zostać szeryfem, ta? Wiesz, to jest fantastyczna praca, ale wymagająca. Musisz stale obserwować swoje otoczenie. Czy ty właśnie połknąłeś klucz? Co to w ogóle za pomysł?
Wybaczcie, to jedna z moich sztuczek. Wymykanie się z zamkniętych pomieszczeń.
Zagramy w karty? <laughs> Więc będzie najlepszym na świecie strażnikiem klejnotów koronnych.
<clears throat> Ale jakich klejnotów?
O nie!
Gdzież one są? Jak on to zrobił?
Straż! Złodziej!
E, Okej, muszę lecieć!
Herbatkę chcę, alfa B i dodaj miętę, proszę cię.
Już się robi. Tada! O!
Przesadziłeś ciut z tą ilością, mówię ze złością.
Och, beznadzieja. Moje sztuczki nigdzie nie pasują. Lepiej zapomnieć o Kobdinim i stać się szarym Rufusem.
Nie, musimy tylko wpaść na pomysł, jak cię jednorocyklingować.
O! Buforowanie? Ale Pip zaraz zaczyna live'a!
Trzeba trzymać telefon o wiele, wiele wyżej.
Ech, nikomu już nie zaimponuję swoimi sztuczkami, bo kucyki znają lepsze.
Tak! Pięć kresek! Nie przegapię nowego live'a Pip!
Hej, Pipersi! Ciągle nie wpadłam na w opór fajowe rozpoczęcie mojego koncertu, smuteczek. Wrzucajcie swoje pomysły w komentarzach!
Uuu, zaraz coś napiszę.
Hej, uważaj! Ojej, ten kucyk zaraz spadnie!
Hej! Pomocy, zróbcie coś!
Uwaga! O, nie dam rady, za szybko spada!
Gdyby tylko te pnącza były dłuższe! Uff, siano kadabra!
Woohoo! Wiedziałam! Magia kucyków ziemskich aktywowała się!
Na to wygląda! Musiał tylko się pojawić jakiś dobry powód.
Kobdini! Uratowałeś Glory! Jesteś mega magikiem i bohaterem!
A nie mówiłam, ha? Niczego nie wyrzucać na śmietnik. Jednorocykling! Aha! Masz następną sztuczkę.
Hałas dla mojego kumpla Kobdiniego za nowe w opór fajowe efekty. To jest magia!
I co ty na to, Izzy?
Kucyko magiczne.